Cały rozważany przez nas fragment Credo Apostolskiego można by streścić właściwie w dwóch słowach. Jezus umarł. Ale każdy ze szczegółów wymienionych w tym wyznaniu wiary ma ogromne znaczenie. Po pierwsze, Jezus został umęczony pod Poncjuszem Piłatem, prefektem Judei w latach 26-36. Został więc skazany na śmierć przez konkretnego człowieka, którego istnienie potwierdzają też źródła pozabiblijne. To wydarzyło się w konkretnym miejscu i czasie. Więc śmierć Jezusa na krzyżu jest wydarzeniem historycznym i jako takie jest fundamentem naszej wiary. A zatem chrześcijaństwo poddaje się historycznej weryfikacji. Ale ta wzmianka o Piłacie mówi nam coś jeszcze więcej. Oto Jezus zostaje potępiony przez ziemskiego sędziego. Ten sędzia składa świadectwo o jego niewinności, a jednak skazuje go na śmierć, tak jakby Jezus był winny. Po drugie, Credo wskazuje też sposób, w jaki Jezus poniósł śmierć. Został ukrzyżowany, przybity do rzymskiego krzyża. Samo ukrzyżowanie jest przerażającym przykładem niewyobrażalnego okrucieństwa, jakie jeden człowiek może zadać drugiemu. Skazańcy umierali zwykle nie z powodu przebitych rąk i nóg, ale z powodu wycieńczenia całego organizmu, odwodnienia albo uduszenia. Więc ich męka mogła trwać wiele dni. Czasem łamano im kości udowe, tak aby nie mogli podeprzeć się na nogach i zaczerpnąć oddechu. Ale jeżeli chodzi o Jezusa, nie było takiej potrzeby. Wylano na niego tak ogromne okrucieństwo, że umarł po kilku godzinach. Ale najważniejszy aspekt tych męczarni, które Jezus przeszedł na krzyżu, był niedostrzegalny dla ludzkiego oka. Prawo mojżeszowe mówiło, że człowiek wiszący na drzewie jest przeklęty w Bożych oczach. Innymi słowy, na Jezusa spadła Boża klątwa. Został oddzielony od Ojca, przeklęty, po to, abyśmy my mogli otrzymać błogosławieństwo. Jego przejmujące wołanie: Boże mój, Boże mój, dlaczego mnie opuściłeś? Nie jest wyrazem zwątpienia w Boże prowadzenie, albo po prostu nawiązaniem do Psalmu 22, który zaczyna się od tych właśnie słów i który zapowiadał mękę Jezusa. Oto na krzyżu Ojciec naprawdę odwrócił twarz od swojego Syna. Ten, który od zawsze był dla Ojca źródłem radości, teraz bierze na siebie przekleństwo i doświadcza wszystkiego tego, co wiąże się z piekłem, co stanowi jego istotę, a więc zostaje oddzielony od Bożej chwały.
W końcu Jezus umiera i zostaje pogrzebany. W Wielką Sobotę mogło się wydawać uczniom, że cała ich nadzieja została pogrzebana. Ale w rzeczywistości zatoczenie wielkiego grobu przed wejściem do miejsca spoczynku ciała Jezusa było tylko zapowiedzią wielkiego zwycięstwa. Dlatego, że trzeciego dnia kamień zostanie odwalony przez anioła po to, aby wskazać przerażonym niewiastom, że szukają Jezusa w niewłaściwym miejscu, że w grobie szukają tego, który żyje.
Wszystko zawdzięczamy Jezusowi ukrzyżowanemu. Co jest waszym życiem, bracia moi, jeśli nie krzyż? Skąd pochodzi pokarm waszych dusz, jeśli nie z krzyża? Co jest waszą radością, jeśli nie krzyż? Co jest waszą rozkoszą, waszym niebem, jeśli nie błogosławiony, który został za was ukrzyżowany, który wciąż żyje, aby się wstawiać za wami? A zatem przylgnijcie do krzyża, obejmijcie go ramionami. Przylgnijcie do ukrzyżowanego i nigdy go nie puszczajcie. Przyjdź do krzyża na nowo, choćby w tej chwili, i odpocznij pod nim teraz i na wieki. Następnie z mocą Bożą, która na tobie spocznie, idź i głoś krzyż. Opowiadaj historię o krwawiącym baranku. Powtarzaj tę cudowną opowieść i nic więcej. Po prostu ogłaszaj, że Jezus umarł za grzeszników.